Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, stwierdziłam ostatnio, że mam za mało kosmetyków. Mam zdecydowanie za mało kosmetyków, za rzadko je kupuję, więc zrobiłam kolejne zamówienie. Zamówienie tym razem zrobiłam na stronie ekobieca.pl i taką mam malutką paczuszkę z naprawdę świetnymi, słuchajcie, kosmetykami. Świetnymi produktami, są to praktycznie same perełki. I jeżeli jesteście ciekawi, co tu mam, zapraszam do oglądania. Na samym początku, jak zwykle, serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście mogli oglądać coraz więcej nowych, fajnych filmów. Jeżeli klikniecie dzwoneczek, to będziecie oczywiście również mieli przypomnienia o pojawiających się filmach. Ostatnio mam dużo fajnych produktów, więc będą pojawiać się nowe recenzje, także myślę, że warto być z nami na bieżąco. I przechodząc już do samego zamówienia. Jest to bardzo zróżnicowane zamówienie, ponieważ są tu zarówno produkty do pielęgnacji naszej twarzy, produkty do pielęgnacji włosów, trochę kolorówki, kilka fajnych gadżetów. W ogóle jeszcze wspomnę, że ten szum, który słyszycie, to jest niestety mój sąsiad, który postanowił, że zacznie teraz kosić trawę. Czekałam do momentu, aż skończył i nie wiem, co on teraz tak naprawdę dokasza, chyba krawężnik. Ale mam nadzieję, że bardzo Wam to nie będzie przeszkadzało. Przejdźmy może tak trochę po kolei i zaczniemy, słuchajcie, od kwasu hialuronowego. Jest to 1% kwas hialuronowy. Niestety ten 3%, na którym mi szczerze powiedziawszy bardzo zależało, był niedostępny. Więc stwierdziłam, że z BIOCOSMETICS kupię sobie właśnie ten 1%. I jest to, słuchajcie, kwas, którego mamy 30 ml, a kosztował 13,99. Jak doskonale wiecie, kwas hialuronowy zwiększa odporność naszej skóry na działanie takich czynników zewnętrznych. Dodatkowo ma świetne właściwości nawilżające, ponieważ on zatrzymuje wodę w naszej skórze. I skóra jest taka przyjemnie napięta i elastyczna po użyciu tego produktu. Dodatkowo kwas hialuronowy zmniejsza podatność naszej skóry na jakieś zaczerwienienia, na podrażnienia, wyrównuje koloryt naszej skóry, oczywiście zmniejsza zmarszczki, spłyca je znacznie. I przez to działanie takie nawilżające zauważymy też niewątpliwie taki zniwelowanie łuszczących się partii naszej twarzy. Często jak Ja tak mam, akurat jak używam tych kwasów silnie, że tak powiem, żrących, to no, ta skóra się łuszczy. I ten kwas tak fajnie właśnie ją wygładza. No i od razu nasza cera wygląda promienniej, świeżej, zdecydowanie ładniej. Ponadto kwas hialuronowy posiada właściwości antyoksydacyjne, dzięki czemu neutralizuje działanie wolnych rodników. Myślę, że warto taki produkt używać nawet tak na czysto, że tak powiem, tak? Bezpośrednio na twarz, trochę jako serum, trochę jako esencję, ale ja na przykład, słuchajcie, mieszam kwas hialuronowy głównie z... Po pierwsze używam go po peelingach, bardzo fajnie tak właśnie łagodzi te zaczerwienienia i uspokaja naszą skórę, ale głównie chodziło mi o to, żeby mieszać go z kremem do twarzy. Po prostu, żeby mieszać go z kremem do twarzy, żeby tak jakby wzmocnić działanie takie nawilżające, takie działanie pielęgnacyjne tego produktu. Także niestety mam tylko 1%, ale myślę, że też się świetnie sprawdzi. Drugi produkt, który chcę Wam pokazać, to też jest produkt, który w swoim składzie zawiera. Mam dzisiaj jakiś problem z wymawianiem litery R. Ale ten drugi produkt, który chcę Wam pokazać, to jest krem do twarzy, również który ma w swoim składzie kwas hialuronowy. I jest to, czekajcie, muszę go znaleźć. Jest to krem, słuchajcie, nawilżający z arbuzem, kwasem hialuronowym marki APIS. Słuchajcie, jest to bestseller, niewątpliwy bestseller na stronie ekobieca.pl. Krem, który kosztuje 15,90. Nawilża, regeneruje, wygładza, działa ochronnie, uelastycznia, no po prostu odżywia, robi wszystko, ma świetne, po prostu świetne właściwości, jest bardzo, bardzo polecany. Słuchajcie, to co nam tutaj zapewnia producent, to jest to, że doskonale wchłaniający się krem, bogaty w ekstrakt z arbuza, melona i kwas hialuronowy, błyskawicznie i długotrwale nawilża, wiążąc wodę w naskórku, uelastycznia i poprawia koloryt, pozostawia skórę dotlenioną i aksamitnie gładką. Ten produkt, słuchajcie, w swoim składzie, oprócz kwasu hialuronowego, czyli tych właściwości, o których wspomniałam wcześniej, zawiera również wyciąg z jedwabiu. A taki wyciąg składa się z dwóch białek. W 70% jest to fibroina, a w 30% serycyna. I fibroina właśnie jest takim białkiem, które ma za zadanie wiązać i zatrzymywać wodę, przez to właśnie ta nasza skóra będzie nawilżona. Natomiast serycyna Ma za zadanie niwelować nierówności naszej skóry, czyli tak wygładzać. Przez to oczywiście ta skóra wygląda zdecydowanie lepiej. Mamy tutaj 100 ml kremu, więc uważam, że to jest bardzo dużo. Za 15,90. Wszyscy są zachwyceni. Jest to krem tak naprawdę nazywany arbuzowym orzeźwieniem. Wydaje mi się, że Apis jest bardzo dobrą marką. Jest marką przebadaną dermatologicznie, nie marką polską, <laughs> więc warto przetestować. No mówię, ja słyszałam tak wiele pozytywów na temat tego kremu, że stwierdziłam, że no sorry, trzeba spróbować. Więc tutaj mamy krem. Mam jeszcze jeden produkt dedykowany cerze tłustej, cerze mieszanej. Jest to, słuchajcie, produkt z firmy OLEIQ. Jest to hydrolat z werbeny. To jest pierwszy raz będę miała ten hydrolat. On jest do ciała, twarzy i włosów. Mamy tutaj 100 ml i on kosztował, słuchajcie, 29 zł. I tak jak wspomniałam, jest to produkt głównie właśnie dedykowany do cery problematycznej, cery tłustej, mieszanej, skłonnej do przetłuszczeń. W ogóle werbena, to pierwszy raz w życiu będę miała hydrolat z werbeny, a werbena, słuchajcie, jest nazywana ziołem na każde zło, ponieważ ona nie tylko działa uspokajająco, nie tylko działa leczniczo, nie tylko reguluje i wydzielanie tego sebum, nie tylko walczy z trądzikiem, ale również w życiu bym nie wiedziała, słuchajcie, że werbena działa pozytywnie i tak łagodząco na ugryzienia owadów, żeby była jasność. Więc jeżeli mamy jakieś zaczerwienienie, ugryzienie, coś nas swędzi, na przykład teraz mamy ten okres, kiedy będzie dużo komarów, no to użycie tego hydrolatu sprawi, że po prostu to swędzenie, zaczerwienie i ten świąd zostanie zredukowany. No oczywiście ona nawilża, odświeża, łagodzi zaczerwienienia, więc no i tonizuje naszą skórę, więc tak naprawdę bardzo fajny produkt, mam nadzieję. Przyznam szczerze, że jestem ciekawa w ogóle, jak pachnie werbena, bo chyba nie miałam przyjemności powąchać, nie mogę odkręcić. To znaczy coś słuchajcie, wymodziłam, ale nie do końca wiem co, a boję się, że zaraz to połamię. No już oczywiście, dobra, poszło. Nie, nie poszło. Nie mogę tego odkręcić, wiecie, a nie chcę sobie... Szkoda, bo... A tak psiknę. Pachnie jak zioło. Takie typowe produkty ziołowe. Ma działać, a nie pięknie pachnieć. W ogóle nawet przyznam szczerze, nie wiedziałam, że OLEIQ to jest producentem jest SYLVECO.
O, widzicie? A ja mam jeden produkt SYLVECO. A tym produktem SYLVECO jest, słuchajcie, maseczka. Jest to maseczka, którą tak naprawdę dostałam do całości zamówienia, ponieważ moje zamówienie przekroczyło 200 zł, więc dostałam właśnie tą maseczkę. Jest z serii Duetus. Nie wiem dokładnie, jak to się czyta, więc wybaczcie, jeżeli kaleczę. Jest to maseczka do twarzy, która reguluje, detoksykuje i nawilża naszą skórę. W składzie ma olej z konopi, węgiel aktywny oraz kwas salicylowy. Jest to maseczka, która normalnie kosztuje 5,90. I słuchajcie, ona jest oczywiście też dedykowana do skór przetłuszczających się, skór mieszanych, do takich skór, znaczy do skóry na twarzy z niedoskonałościami. W swoim składzie zawiera również zieloną glinkę, która jak wiadomo ma takie właściwości właśnie wysuszające, wyciszające. Zmniejsza pory oczywiście, to razem z tym olejem konopnym. No i tak jak wspomniałam, właśnie reguluje proces wydzielania się sebum. Kwas salicylowy tak rozświetla naszą skórę, oczyszcza ją i rozjaśnia takie powierzchowne przebarwienia, czyli też mamy tutaj tą funkcję rozjaśniania twarzy. W składzie tutaj, słuchajcie, znajdziemy również ekstrakt z lukrecji gładkiej, sorbitol oraz olej z pestek winogron, które w tym produkcie odpowiadają za utrzymanie tego prawidłowego nawilżenia. Czyli mamy nie dość, że leczenie, do tego mamy właśnie też takie nawilżenie naszej skóry. No i tutaj jeszcze producent informuje, że po zastosowaniu maseczki skóra staje się widocznie wygładzona, odświeżona i zmatowiona, czyli to jest taka właśnie maseczka do twarzy. I jeżeli już mamy maseczki, to chciałam Wam jeszcze pokazać jedną maseczkę, którą sobie zamówiłam z firmy MISSHA. Jest to również maseczka na tkaninie z granatem. Ona już kosztowała akurat 8,90. I ta maseczka ma również za zadanie, słuchajcie, ujędrniać, uelastyczniać naszą skórę, wygładzać, no i oczywiście też rozjaśniać, więc mam nadzieję, że będzie zapewniała fajne efekty. Bardzo lubię ten krem BB z Misshy, więc liczę, że ta maska też będzie fajna. Także 8,99 taka maseczka w płachcie. Jak wiecie, ja bardzo lubię maski w płachcie, ponieważ są szybkie, wygodne i bardzo przyjemne w użytkowaniu. Co dalej? A dalej, słuchajcie, jest nowość. Jest nowość od marki FLUFF. Jak Agata Wam pokazywała w ulubieńcach z tej marki krem do rąk. To był sorbet arbuzowy bodajże. Ja sobie natomiast zamówiłam balsam do demakijażu. Są to maliny z migdałami. I jest to takie balsam, który pod wpływem ciepła i masażu zamienia się, słuchajcie, w olejek. Oczywiście jest on delikatny dla naszej skóry, nie wywołuje żadnych podrażnień. No i ma za zadanie usuwać nie tylko makijaż, ale też zanieczyszczenia z naszej twarzy. Tutaj producent deklaruje, że ten balsam usuwa również wodoodporny make-up.
Bardzo możliwe, bo jednak takie tłuste produkty fajnie rozpuszczają makijaż. Ja też używam właśnie tej wieloetapowej pielęgnacji i swój demakijaż zaczynam od olejków. Rzadko się zdarza, że jestem już tak zmęczona, że mi się tego nie chce. Nie ukrywam, że zdarzają się takie momenty, ale zawsze staram się używać takich olejków do demakijażu, czy są to właśnie, teraz mam z Natur Queen, mam też Bandi i też w takim pojemniczku, takie masełko. No i mam również taupę, ale taupy jeszcze nie sprawdzałam. Ale wracając do tego produktu. Dodatkową informacją oczywiście jest to, że jest to produkt naturalny i wegański i on w swoim składzie, znaczy on za zadanie ma nie tylko oczyszczać, ale słuchajcie, też pielęgnować, ponieważ w swoim składzie zawiera olej z awokado, olej migdałowy, no to wiadomo, bo tutaj mamy maliny z migdałami, a jak wiecie, on odżywia i tak zmiękcza naszą skórę. Olejek migdałowy ma za zadanie właśnie tak działać przeciwstarzeniowo. Zawiera również on w sobie sok z aloesu, którym łagodzi podrażnienia, no i oczywiście też nawilża. No i po prostu jest to bardzo fajny produkt. Nie wiem jeszcze, jak pachnie, mam nadzieję, że nie jest to jakiś mdlący zapach. Oczywiście jest to produkt zapakowany. On kosztuje 19,90, a mamy tutaj, słuchajcie, 50 ml. Więc myślę, że całkiem spoko. Mamy tutaj... Ojejku, wiecie, jak to pięknie pachnie? Pachnie jak lody malinowe, naprawdę. O Jezu, fantastycznie. To jest taka zbita konsystencja, taki różowy produkt w środku. Bardzo fajne. Ale jak to pachnie? Zakochałam się właśnie. Dzisiaj na pewno użyję. No tak jak mówię, wiecie, mam po prostu za mało wszystkich produktów. No i teraz przejdźmy dalej, ja to sobie wyrzucę. Dalej już przechodzimy, słuchajcie, do makijażu. Jeżeli już zostanę na razie przy twarzy, potem przejdziemy do włosów. I zamówiłam sobie, słuchajcie, kredkę z WIBO. To jest kredka do brwi. Eyebrow Pencil Shape and Define. Mam ją w kolorze 02. I ona jest po pierwsze... Tak, to jest kolor... A nie, przepraszam, to jest w ogóle po prostu kolor 2. Mamy tutaj załączoną jak zwykle szczoteczkę. W ogóle chyba jeszcze nie powiedziałam, że ten produkt kosztuje 13,99. Jest to produkt wodoodporny, jest końcówka specjalnie wyprofilowana, tak żebyśmy mogli sobie bez problemu nadać kształt naszym brwiom, nadać kolor. Myślę, że ten kolor będzie fajny właśnie dla takich osób z takimi ciemniejszymi włosami, bo jest bardzo fajny, zaraz Wam pokażę. Jest trochę twarda, powiem Wam, nie jest taka bardzo miękka, no czyli nie do końca będzie dobrze się nią pracowało, ale mam nadzieję, że się potem wyrobi. Tutaj rzekomo producent mówi, że ona się właśnie długo, że jest miękka i bardzo długo się też przez to Dobrze się z nią pracuje i ona też długo utrzymuje się na naszych brwiach. Z racji tego, że jest wodoodporna. Ja sobie tak teraz to ścieram palcem, nawet słuchajcie, bez natłuszczania czy moczenia. No i praktycznie cała kredka mi zeszła. Trochę jej jest, jeszcze ją widać. No ale wiadomo, że też nikt nie siedzi i nie trze brwi. Jest ona dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych, jest jeszcze jedna wersja jaśniejsza. No macie ten grzebyczek do wyczesywania, bardzo delikatny, bardzo przyjemny. Także jest to też niewątpliwy bestseller. I kolejna rzecz do pielęgnacji, nie do pielęgnacji, tylko do makijażu. Muszę się, słuchajcie, tak przegrzebywać w tym kartonie. To jest tusz do rzęs Volume Reveal od Bourjois. I jest to kolor Ultra Black. Jest to maskara pogrubiająca z takim lusterkiem, który ma nam zapewnić trzykrotny zoom, <laughs> czyli trzykrotne powiększenie, żebyśmy dobrze mogli sobie te rzęsy wyprofilować. Powiem Wam tak, ja tej maskary kiedyś, kiedyś już używałam i bardzo ją lubiłam, dlatego stwierdziłam, że kurczę, przypomnę sobie, jak to jest z tą maskarą od Bourjois. Ona kosztuje 29,99 i mamy tutaj, słuchajcie, pomijając to, że mamy to lustereczko, dzięki któremu możemy fajnie pomalować rzęsy, no bo ja też nie potrafię tego robić tak, szczerze powiedziawszy, w lusterku takim dużym, bo wolę mieć coś mniejszego, żeby widzieć, jak te rzęsy się układają. Do tego tutaj mamy silikonową szczoteczkę, która ma naprzemiennie ułożone krótkie i długie włoski, dzięki czemu możemy uchwycić nawet te najkrótsze rzęsy. Tak jak wspomniałam, maskara ma pogrubiać nasze rzęsy, nie ma tutaj wzmianki o wydłużeniu, ale dzięki pogrubieniu te rzęsy mają taką zwiększoną objętość, te szczoteczki bardzo fajnie rozdzielają rzęsy. Pamiętam, że ja ją miałam naprawdę już dość dawno i pamiętam, że ja sobie, jak mi się coś kończyło albo miałam tusz, który mi nie pasował, to po prostu go otwierałam i jak już mi wysechł ten z Bourjois, to po prostu zamieniałam sobie szczoteczkę, w sensie otwierałam tamtą, otwierałam tusz, odstawiałam tamtą szczoteczkę właściwą i nabierałam sobie produkt na tą, bo naprawdę pamiętam, że świetnie się nim malowało. Wrócę do tego i zobaczymy, czy nadal będzie mi tak odpowiadać. No i bardzo też poluję jeszcze na taką maskarę, taką czarną, grubszą z Eveline. To też jest jakaś nowość, to jest tusz, który ma nam zapewniać efekt sztucznych rzęs, więc jak też będę miała, też Wam dam znać. No ale jak zwykle wtrącam coś, co nie dotyczy zamówienia. No ale na tym właśnie produkcie kończą się tak naprawdę rzeczy makijażowe. No i teraz mam dwie rzeczy do włosów.
Tu sobie postawię z boku, żeby mi było wygodniej. I tak, pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest, słuchajcie, spray pielęgnujący z Kallosa. Jest to 14 w jednym i to jest spray, który kosztował 9,99. Jest on przeznaczony do każdego rodzaju włosów. Ma on nam właśnie wspomóc pielęgnację. Używamy go bardziej jako odżywki na umyte już, ale jeszcze wilgotne włosy. Spryskujemy, wgniatamy i po prostu potem już sobie układamy włosy zgodnie z naszymi preferencjami. Najważniejszymi rzeczami, jakie ma robić ten spray z Kallosa, to jest oczywiście nawilżenie i odżywienie tych włosów. Dodatkowo ma on regenerować nasze włókna, znaczy <laughs> nasze włókna włosów. Ma zapobiec niszczeniu włosów podczas pielęgnacji, podczas zabiegów takich pielęgnacyjnych typu właśnie suszenie, modelowanie, prostowanie, kręcenie. No i oczywiście też dzięki niemu, ponieważ też ma świetne opinie, wiele osób pisało, że włosy nabrały objętości, że stały się odżywione, nabrały objętości, są takie bardziej nie spuszczone, tylko uniesione. Tego słowa mi właśnie brakowało. Zawiera w swoim składzie, słuchajcie, keratynę, olej arganowy, olej z awokado, olej kokosowy, olej słonecznikowy, olej z lnu oraz olej makadamia. Także uważam, że naprawdę skład ma świetny, chętnie wypróbuję. Jest go dużo, bo my tutaj mamy 200 ml za 9,99, to jest naprawdę bardzo śmieszna cena. I kolejna rzecz to jest niewątpliwy ostatnio must have osób, które mają włosy porowate. Jest to maska do włosów właśnie średnio porowatych ANWE, winogrono i keratyna. Maska chyba jest najdroższym produktem, który zamówiłam, kosztowała 36,99, ale ona intensywnie regeneruje, intensywnie pielęgnuje, odżywia włosy właśnie dzięki zawartości keratyny, dzięki zawartości jedwabiu. Zawiera również aloes, zawiera glicerynę, czyli działanie nawilżające. Zawiera, słuchajcie, również krzemionkę, która ma za zadanie wzmacniać nasze włosy. Maseczka zawiera również, słuchajcie, olej winogronowy, który odżywia i poprawia elastyczność włosów. Dla włosów średnioporowatych sprawdza się świetnie. Prawda jest taka, że włosy średnioporowate nie mają jakichś tam problemów ani większych sporów z kosmetykami. Generalnie nasze włosy, mówię do osób, które mają włosy średnioporowate, fajnie dogadują się z różnymi produktami. Wiadomo, na przykład ja nie do końca przepadam za olejem kokosowym, nie, ona akurat nie jest dedykowany bardzo do naszych włosów. No i niestety to zdążyłam zauważyć, że jeżeli ja jeszcze olejowałam włosy olejem kokosowym, no to niestety nie było fajnych efektów. Ale generalnie nasze włosy nie są jakieś wymagające, zdarza się po prostu, że się często puszą, trochę elektryzują, no ale generalnie nie ma z nimi większych problemów. Łuski włosów są raczej ułożone też regularnie, przez to nie występuje takie, wiecie, odstawanie, mamy raczej takie włosy wygładzone, włosy ciężkie, średnio skłonne do pielęgnacji.
Znaczy inaczej, nie do pielęgnacji, ale do takiej, wiecie, stylizacji. Także myślę, że posiadacze takich właśnie włosów średnioporowych, porowatych, powinny być bardzo zadowolone z tego produktu. No i też się powinny w sumie cieszyć, że mają takie włosy, bo myślę, że powiem Wam, że gdybym miała wybierać, to chyba bym chciała właśnie mieć włosy średnioporowate, bo są najmniej problematyczne, nie musimy się nimi bardzo przejmować, wiele składników chętnie z nimi współpracuje, więc czy wy wiecie, jak to pachnie? Po prostu jest to tak niesamowity zapach winogron. Wspaniałe. Po prostu, no naprawdę piękne. Słyszałam też, że ten produkt, znaczy ten zapach utrzymuje się na włosach, więc no wiele bym dała. Powiem chętnie Wam, że chętnie bym też kupiła sobie szampon, gdyby był. Muszę poszukać, może ANWE ma też taki szampon, ale starałam się skupić na takich perełkach, a niewątpliwą perełką jest właśnie ta maska winogrona i keratyna, także bardzo Wam polecam. Troszeczkę droższa za 180 ml. Wybaczcie, padła mi bateria w aparacie, musiałam wymienić. Wydaje mi się, że skończyłam na tym, że fajne jest to, że produkt ten ma szklany słoiczek. Jest co prawda przez to troszeczkę ciężki, ale jeżeli faktycznie działa tak, jak mówią, biorę. <laughs> Dam Wam znać oczywiście, mamy początek lipca, znaczy połowę lipca, więc chciałabym <laughs> połowę lipca, połowę czerwca i dam Wam znać, czy się faktycznie sprawdził, bo jeżeli jest tak rewelacyjny, no to pewnie wyląduje w ulubieńcach czerwca. I przechodzimy już, słuchajcie, do akcesoriów. Bardzo długo wahałam się przed tym zakupem. W sumie chyba teraz nie wiem nawet dlaczego. A mianowicie, słuchajcie, zakupiłam sobie wałek. Wałeczek, masażer do twarzy. Jest to masażer z jadeitu, czyli taki masażer jadeitowy, piękny, zielony, który kosztował 19,99. Jadeit jest generalnie zwany kamieniem młodości i ma świetne opinie w krajach azjatyckich, ponieważ wiadomo, Azjatki wykonują masaże twarzy. To też właśnie stamtąd do nas przyszła na to moda. Przy regularnym stosowaniu tego masażera nie tylko ta nasza skóra jest taka zrelaksowana, jest odprężona, taka pełna blasku. Dodatkowo też pamiętajcie, że używanie takich masażerów no jednak pobudza trochę twarz do produkcji kolagenu. Także unikamy takiego wczesnego starzenia się skóry i gdzieś jest redukcja tych mniejszych zmarszczek, ale też używanie takiego wałeczka sprawia, że nasze spojrzenie odzyskuje blask, ponieważ jest niwelowana opuchlizna, są niwelowane cienie, no i mamy jednak taką poprawę tej elastyczności skóry wokół oczu. Wałek składa się oczywiście z dwóch takich wałeczków.
Duża część ma nam za zadanie wymasować twarz, szyję oraz dekolt, natomiast ta mała jest stricte dedykowana pod oczy, jak również do tutaj w okolice nosa, w te płatki nosowe. Tutaj warto też pomyśleć o tym, żeby, jeżeli oczywiście lubimy takie rzeczy, żeby wkładać taki wałek do lodówki, przez co po prostu on schłodzony będzie lepiej działał właśnie na opuchliznę, na cienie pod oczami, więc myślę, że to będzie naprawdę bardzo fajny efekt wtedy osiągnięty. Także mamy tutaj wałeczek za 19,99. Aha, jeszcze dodam taką jedną rzecz, że on jest dedykowany również do skór wrażliwych, skór problematycznych, ponieważ te roleczki są całkowicie gładkie, nie poranimy naszej twarzy, nic się nie będzie działo złego, także bardzo Wam polecam. Jest jeszcze jeden, nie pamiętam szczerze powiedziawszy już z jakiego kamienia, ale kosztował 56 zł, więc to już tak, no jest różnica. Kolejną rzeczą jest, słuchajcie, pędzel. Pędzel do blendowania cieni. Wydaje mi się, że ta nazwa to jest Jessup. Jesup. Wydaje mi się, że to jest Jessup Beauty. Jest to pędzel o numerze 201 i to jest typowy pędzel ze sztucznym włosiem, czyli syntetycznym, który ma właśnie za zadanie rozblendować i wymieszać cienie. Jest to pędzel puchaty. Czekajcie, bo nie mogę go otworzyć. Taki dość krótki, ale za to bardzo puchaty. Idealnie dzięki swojemu kształtowi, ponieważ on jest taki zaokrąglony, dopasowuje się do kształtu naszego oka, pozwala dobrze tutaj w załamaniu te cienie rozblendować, no i oczywiście wyciągnąć troszeczkę te cienie poza w zewnętrzny kącik. Tu dobrze się go trzyma w dłoni, ja lubię pędzle z syntetycznego włosia, jest bardzo milutki, bardzo mięciutki. No i cena to była 13,99, także naprawdę bardzo fajny pędzelek. No i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, słuchajcie, kosztowała 11,99 i jest to czyścik do pędzli z firmy Denicart. Jest to taka gąbeczka, która ma za zadanie, poczekajcie, bo szeleszczy. Ma za zadanie ściągnąć cały pigment z naszego pędzla. Gąbka jest, słuchajcie, mocno taka szorstka i porowata, co ma nam właśnie zapewnić zdejmowanie sypkich produktów z pędzla. Wystarczy taki pędzel przetrzeć, cały pigment zostaje w gąbce. Możemy użyć kilku kolorów cieni przy aplikacji jednego, znaczy podczas jednego makijażu. Podobnie jest z pudrami, tylko pamiętajcie, że to muszą być po prostu produkty sypkie, żeby ten pigment mógł się osadzić na gąbeczce. Też wszyscy byli zachwyceni, no za 11,99 no to faktycznie cena jest taka bardzo przystępna. Produkt jest co prawda chiński, mam nadzieję, że jakościowo będzie fajny i że się sprawdzi. No, Zobaczymy, tak? No nie jest taki duży wydatek, jeżeli okaże się, że był słaby, no to trudno, dam Wam znać. No i tak, słuchajcie, to by było tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy na stronie ekobieca.pl. Mam duże oczekiwania w stosunku do tych produktów, no bo tak jak mówię, starałam się kupować same perełki, same produkty, które są mega hitami na stronie, także mam nadzieję, że będę zadowolona. Oczywiście będę Wam dawała znać. Jeżeli coś się pojawi w ulubieńcach, to będziecie wiedzieli, że to jest świetny produkt. Mam duże oczekiwania do tego hydrolatu z werbeny. Mam bardzo duże oczekiwania do tej maseczki z ANWE i do tego kremu z APIS. No bo on ma naprawdę tak rewelacyjne opinie na stronie, że tylko brać. No, to by było z mojej strony tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie klikajcie przycisk subskrybuj. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tymi filmami. Jeżeli klikniecie w dzwoneczek, to dodatkowo będziecie mieli przypomnienia o kolejnych filmach. Zapraszam Was na Instagrama. Staram się tam wrzucać dużo nowych zdjęć, produktów, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym filmie.